Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada: jestem chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, a na koniec tak powiada: pani zanadto się poci, niech pani unicia, unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie, niech pani nie siada przy pompie. Niech pani deszczu unika, niech pani nie pływa w strumykach, niech pani wody nie pije, niech pani kałuże omija, niech pani nie myje się z rana, niech pani, pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora, myśli sobie: jestem chora, a doktora chora słucha, mam być sucha, będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła, suszyła się długo, suszyła, aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku, a doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho.
No brawo, pięknie, ślicznie.